Wśród opisywanych przez Judy Batalion żydowskich bojowniczek są także te, które działały w getcie warszawskim lub na jego rzecz po aryjskiej stronie miasta. Każda z tych historii posłużyć mogłaby za scenariusz powieści lub filmu. Ale w pamięci o dziewczynach z getta zostały także pojedyncze scenki, jak ta z Maszą Putermilch. Miała dziewiętnaście lat, gdy wybuchło powstanie. Uzbrojona najprawdopodobniej jedynie w koktajle Mołotowa, czaiła się na dachu jednego z budynków getta.
She shook in excitement so much so that it took extra time to light a match to ignite the wick of her explosive.
Z przejęcia cała się trzęsła tak bardzo, że miała problem z zapaleniem zapałki. W końcu jej kolega rzucił granat, wybuch zmiótł Niemców z nóg.
At last, her partner, and then she heard one scream in disbelief.
W kotłowaninie i zamieszaniu usłyszała krzyk niedowierzania.
Ein Frau kämpft!
Kobieta, bojowniczka!
A woman fighter.
Masza była podekscytowana, ale jednocześnie ogarnęło ją poczucie ulgi.
Masha was awestruck.
Zrobiła swoje.
She had done her part.